Książka do gadania? Chodź ze mną, pokażę Ci, jak zrobić w bardzo prosty sposób książkę, która pomoże Tobie rozwijać komunikację, budować intencje, a także zachęcać do dzielenia się swoimi doświadczeniami i rozwijać preferencje każdego dziecka. Książka, którą przygotowałam, składa się z pytań, które wybiera każde dziecko, jeżeli jest w stanie wybrać, oraz stron, na których znajdują się słowa potrzebne do zbudowania odpowiedzi. Zadanie polega na tym, że każdy po kolei wybiera zdanie, które mu się podoba. Czyli możemy mówić o tym, jak się czujemy, co oglądaliśmy w telewizji, co mamy na śniadanie, co robiliśmy w domu albo czym przyjechaliśmy do szkoły. Wybieramy sobie pytanie, które najbardziej nam się podoba i bardzo często jest, co masz na śniadanie? Umieszczamy je sobie tutaj na środku tablicy, a następnie ja kieruję dziecko do właściwej strony z odpowiedziami. Mamy śniadanie, mamy też dwie strony z różnymi produktami na śniadanie. Od razu umieszczam już początek zdania mówiący na śniadanie mam i dziecko wybiera produkty, które ma na śniadanie. Jeżeli samodzielnie nie jest w stanie wybrać tych produktów, to wtedy idziemy do jego plecaka, on wyjmuje produkty i na podstawie dopasowania symboli do rzeczywistych produktów budujemy zdanie. A następnie wraz z dzieckiem czytamy to zdanie. Dodatkowo możemy jeszcze powiedzieć, kto zrobił takie pyszne śniadanie, mama czy tata? Kiedy już uda nam się zbudować takie zdanie, musimy odłożyć wszystkie symbole na miejsce, więc sprzątamy je i kolejna osoba wybiera kolejne pytanie. Możemy zrobić również w ten sposób, że wykonamy sobie zdjęcia wszystkich dzieci, które mamy w grupie bądź w klasie. Umieścimy sobie tutaj te zdjęcia i możemy robić tak, że dzieci będą zadawać sobie te pytania nawzajem, jeżeli już dobrze znają książkę i po niej nawigują. Jeżeli rozumieją stawiane pytania, bo to jest bardzo ważna rzecz. Bardzo często używałam tej książki, kiedy dzieci jeszcze nie rozumiały pytań, ale na zasadzie budowania odpowiedzi uczyły się rozumienia tego, co znaczy zadawać pytanie. Przygotować sobie zdjęcia dzieci i dzieci mogą nawzajem zadawać sobie pytania. Taka książka, gwarantuję Tobie, zachęci każde dziecko do gadania. Nawet takie, które ma tych możliwości bardzo mało, dlatego że jeżeli nie potrafi werbalnie tego powiedzieć, to zawsze możesz mu pomóc i zbudować. A co w sytuacji, kiedy dziecko nie chce odpowiedzieć, chce odpowiedzieć, ale nie wie, jak odpowiedzieć? Możesz mu zadawać pytania dodatkowe.
Na przykład, co robiłeś w domu? Otwieramy na stronie, gdzie mamy różne aktywności domowe i możemy zadawać dziecku pytanie, znając już trochę dziecko. Czy na przykład rysowałeś, czy bawiłeś się? Jak się bawiłeś? Czym się bawiłeś? Piłką, czy bawiłeś się klockami? Pomagałeś mamie w kuchni, czy pomagałeś robić pranie? Odrabiałeś pracę domową, czy oglądałeś bajki na przykład z babcią? Możemy zadawać dodatkowe pytanie i w sytuacji, kiedy dziecko nam mówi, potwierdza, to my wówczas budujemy tą wypowiedź na pasku zdaniowym. Bardzo ważne jest to, że ten pasek zdaniowy ma ograniczoną objętość, więc nie możemy zbudować zbyt długiego zdania. Pamiętajmy też, żeby każde zdanie odczytać wraz z dzieckiem i pokazać je innym uczestnikom, tak żeby każdy miał szansę zobaczyć i uczyć się rozumienia tych budowanych wypowiedzi. A Ty, jakie masz sposoby na rozwijanie mowy Twoich uczniów? Będzie mi miło, jeżeli podzielisz się ze mną nimi w komentarzu. Pozdrawiam.